Lekcja pierwsza. Na początek upewnijcie się, że macie optymalne ustawienia w grze. Klikamy na opcje ogólne. Pole widzenia ustawiamy od stu dziesięciu do stu dwudziestu, jasność około pięćdziesięciu pięciu. Pomijamy film wprowadzający. Tryb dla daltonistów zmieniamy na trzecią opcję, aby widzieć wyraźniej. Asysta kolorów oba. Kształt minimapy koniecznie kwadratowa. Dla pecetowców polecam włączyć licznik. Lekcja druga. Przechodzimy na ustawienia grafiki. Ta zakładka nie dotyczy konsolowców. Tryb wyświetlania najlepiej pełny ekran. Jeśli ktoś chce streamować, to lepiej sprawdza się pełny ekran bez ramek. Rozdzielczość renderowania. Jeśli macie słaby sprzęt, przeżyjecie na osiemdziesięciu. Jeśli wasz sprzęt wytrzymuje dziewięćdziesiąt, sto, są to optymalne wartości. Synchronizacja klatek wyłączona. Rozdzielczość tekstur w zależności od waszej karty graficznej niska lub normalna. Niska powinna wystarczyć. Filtrowanie tekstur niskie do wysokiego w zależności od waszej karty. Ustawiacie wszystko na low, jeśli macie niewystarczającą ilość F P S. Śledzenie promieni wyłączone. S S R tak samo, wedle preferencji nie ma to większego znaczenia. S M A A Anti-Aliasing, S M A A jeden X co najmniej. Głębia ostrości wyłączona, siła efektu filmowego na zero, rozmycie światła wyłączone, rozmycie broni wyłączone, efekt ziarna na zero. Lekcja trzecia. Przechodzimy do ustawień dźwięku. Klikamy na opcję, wybieramy zakładkę dźwięk. Mikser dźwięków, wzmocnienie wysokich, głośność ogólna dziewięćdziesiąt do stu, głośność muzyki pięć, głośność dialogów dwadzieścia, głośność efektów dziewięćdziesiąt pięć, muzyka kolosa wyłączona, urządzenie do czatu głosowego, urządzenie systemowe, otwarty mikrofon, próg wychwytywania dźwięku dla mnie działa najlepiej od trzech do pięciu, głośność czatu głosowego od stu pięćdziesięciu do trzystu, tak samo głośność mikrofonu, muzyka wojenna pasażera, wyłączcie to. Lekcja czwarta. Ustawienia kontrolera. W dalszym ciągu widzę, że mnóstwo osób gra na standardowych ustawieniach kontrolera, co stawia was w trudnej pozycji w stosunku do osób, które przyzwyczaiły się na grać na zaawansowanych ustawieniach. To, o czym wam powiem, jest zdecydowanie rekomendowane, sprawdzone, tak żebyście byli w stanie się rozwijać i grać coraz lepiej. Na początku będziecie dużo, dużo gorsi. W tygodniu po dwóch dojdziecie do swojego poprzedniego poziomu na standardowych ustawieniach. Później zaczniecie grać zdecydowanie lepiej. Bez tych ustawień ciężko jest przekroczyć H D jeden. Po pierwsze, ustawienia przycisków B R, taktyczny bumper jumper. Klikamy R lub kwadracik, aby zrobić z tego odwrócony taktyczny bumper jump. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób zmieniły się Wam klawisze. Skok jest na L dwa. R dwa używamy wyposażenia ofensywnego. Celujemy L jeden, strzelamy, przyzwycz-, Przyzwyczajcie się do tych ustawień. Celowanie i strzał górnymi przyciskami jest znacznie szybsze niż dolnymi. Potrzebujecie tego. Martwa strefa u mnie jest około zero przecinek zero osiem. Czułość drążka na początek może być cztery, może być pięć. Ja gram na siódemce. Rodzaj krzywej czułości celowania dynamiczna. Wibracje kontrolera koniecznie wyłączone, to tylko Wam będzie przeszkadzało. Asysta celowania standardowa sprawdza się najlepiej. Skalowanie wspomagania celowania wyłączone. Wyposażenie przytrzymaj. Zachowanie przycisku używania wciśnij, by użyć. Zachowanie płyt pancerza Rekomenduję załóż jedną. Jeśli zaznaczycie załóż wiele, macie większą szansę na to, że nie uda wam się skasować zakładania płyt i zginiecie. Ślizg koniecznie stuknij, automatyczny bieg taktyczny. Pamiętajcie jednak, że przy tym ustawieniu strzelanie z shotguna jest utrudnione, musicie skakać albo robić slide, ślizg, aby strzelać z shotguna. Wyćwiczycie to. Wyłączcie automatyczną aktywację spadochronu. Wolę, żebyście zginęli dziesięć razy na początku, ale z biegiem czasu nauczyli się lądować szybciej na ziemi. Szybciej chwycicie broń.